Cześć, Darek Napora, Dolce Dario z Face'a, YouTube'a i Instagrama. Wybaczcie, że trochę się obraz dzisiaj buja, ale zgubiłem statyw, zgubiłem też mikrofon, także mam nadzieję, że jakość dźwięku będzie do zniesienia. No i dzisiaj jest wyjątkowy odcinek tego codziennego vloga, bo stało się to, na co czekałem tak naprawdę od pierwszego dnia, kiedy zacząłem go nagrywać i to, na co miałem nadzieję, że się stanie prędzej czy później, to znaczy przepotwornie mi się nie chciało tego nagrywać i po drugie wszystkie znaki na niebie i ziemi skłaniały mnie, żebym tego nie zrobił. No i powiem, powiem wam, co, coś się w ogóle <laughs> przydarzyło, bo to, że nie mam mikrofonu i statywu, pewnie gdzieś się wala po, po, po pokoju dzieciaków. Natomiast zaczęło się to wszystko już wczoraj, bo w dniu wczorajszym byłem na spotkaniu dwadzieścia lat później z moimi kolegami i koleżankami z liceum i dwadzieścia lat temu skończyliśmy liceum. Oni napisali maturę. Ja, jak pewnie wiecie, matury w Polsce nie pisałem. Natomiast kontakty z nimi wciąż utrzymuję. No i było bardzo wesoło. Natomiast popełniłem jeden zasadniczy błąd, to znaczy e, spożyłem za dużo alkoholu i skończyło się to tym, że wróciłem o drugiej w nocy w bardzo słabym stanie do domu, a dzisiaj o siódmej rano byłem umówiony z kolegami, że wyjeżdżamy w skały. No więc jako totalny trup zwlokłem się z łóżka i pojechałem z nimi w te skały. Spędziłem tam prawie cały dzień, natomiast no nie miałem tam warunków do tego, żeby nagrać, nagrać ten film. Wróciłem do domu, zjadłem coś, no i, i, i zrobiła się właśnie za piętnaście dwunasta, także muszę się streszczać, żeby zdążyć jeszcze dziś ten filmik wrzucić. I teraz, dlaczego mówię, że stało się coś, na co czekałem, aż, aż się stanie i co było moim celem, kiedy rozpoczynałem nagrywanie tego vloga? To znaczy sytuacja, w której będę tak bardzo zniechęcony do nagrywania tego, że będę musiał się do tego naprawdę, naprawdę zmusić. I teraz pff, po co miałbym się zmuszać do robienia czegoś? No więc już, już wam mówię. Ja e, kiedyś, teraz będzie trochę po coachingowemu w ogóle. E, ja kiedyś tam e, na jakichś e, zajęciach, chyba jeszcze na studiach, e, miałem taką pogaduszkę z panią od e, O, o Jezu, jak ona się nazywała? No dobra, to był przedmiot taki tam związany z public relations, nieważne. W każdym razie tam żeśmy zrobili, ona zaproponowała taki podział działań, rzeczy, które robisz w ciągu dnia, na rzeczy przyjemne i nieprzyjemne oraz pożyteczne i niepożyteczne. Czyli jakby możesz robić rzeczy czterech typów. Pierwszy typ, taki najwspanialszy, to są rzeczy, które są nie dość, że przyjemne, to jeszcze pożyteczne. No i byłoby cudownie, gdybyśmy cały nasz czas spędzali robiąc takie rzeczy. Natomiast oczywiste jest, że takiej możliwości nie ma, żeby cały czas robić rzeczy przyjemne i pożyteczne. No z różnych przyczyn, na przykład takich, że czasami nam się nie chce robić pożytecznych rzeczy, czy tylko mamy ochotę zrobić coś niepożytecznego, na przykład obejrzeć kolejny odcinek Gry o Tron, co będzie pewnie dość przyjemne, natomiast nie do końca, nie do końca pożyteczne. No w moim przypadku dzisiaj taką e, przyjemną, ale niepożyteczną czynnością było wyjechanie na wspinanie, natomiast ze względu na mój stan <laughs> zdrowia i samopoczucie dzisiejsze, nic tam dobrego się nie wydarzyło, poza tym, że się trochę poruszałem, no i było po prostu przyjemnie. Kolejna kategoria czynności to są takie czynności, których najlepiej byłoby w ogóle unikać, bo to są czynności, które są nieprzyjemne i niepożyteczne. I no, ta, wśród takich czynności y, dla mnie na przykład są, y, są takie spotkania, na które nie za bardzo mam ochotę pójść, y, bo wiem, że ani mi tam nie będzie miło, ani nic z tego dobrego nie wyniknie. No, dla wielu osób to są na przykład jakieś takie obowiązkowe nasiadówy y, popracowe, jakieś firmowe imprezy. Ja na szczęście rzadko zdarza się, żebym trafiał w takie miejsca czy w takie sytuacje, ale mogą, mogą się zdarzyć. No i wreszcie czwarta ćwiartka to są sytuacje, które dość rzadko się zdarzają. Mianowicie to jest sytuacja, w której robisz coś, co jest pożyteczne, ale mało przyjemne. I teraz no, ja mam to szczęście, że, że, w tej, że, że jakby te sytuacje, które są pożyteczne, i, i, ale dość mało przyjemne, mam, czy mogę kontrolować. To znaczy ja sam decyduję, kiedy, kiedy jakby w takiej, w takiej sytuacji, czy, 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 czy w taką czynność się angażuję. I teraz y, dla mnie to dzisiejsze nagranie jest właśnie taką czynnością. Wiem bardzo dobrze, że kilka czy kilkadziesiąt nawet osób ogląda te moje codzienne nagrania i czerpią z tego wartość dla siebie. Czasami to jest trochę wiedzy, czasami to jest trochę ubawu, czasami Coś tam się, jakieś iskierki przeskoczą między komórkami w mózgu i o kurczę, to można tak. No i ja postrzegam te, te czynności, które mieszczą się w tej kategorii nieprzyjemne, ale pożyteczne, jako taki sposób uczenia się, czy doskonalenia się w tym, w tym, co początkowo sprawia trudności, jest, jest nieprzyjemne, natomiast z biegiem czasu okazuje się, że można okiełznać tę czynność i ona staje się albo po prostu częścią życia, takim zwyczajem, który, który staje się częścią, częścią dnia, albo uznaję, że nie jest to warte mojego, mojego zachodu i po sprawdzeniu siebie samego, że jestem w stanie to robić, po prostu odrzucam je jako, jako coś nieistotnego. I teraz te, te dwie kategorie czynności, pożytecznych, przyjemnych i pożytecznych, nieprzyjemnych, ja staram się, żeby stanowiły zdecydowaną większość czasu, który, który spędzam w ciągu dnia. Ja myślę, że u mnie to jest tak, waha się między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent czasu, który spędzam robiąc te przyjemne i nieprzyjemne rzeczy, które są jednakowoż pożyteczne. I teraz jak to się dzieje, że, że, że aż tyle tego czasu mi się tam udaje zalokować? No, clue, czy kluczowym elementem jest tutaj oczywiście praca, bo każdy z nas większość czasu, który nie spędza śpiąc, spędza jednak w pracy. Czy to jest kilka godzin, czy dobijasz do kilkunastu godzin, to zawsze jest to, zawsze jest to większość, większość czasu. Od obudzenia do pójścia spać większość czasu spędzamy w pracy. I teraz w momencie, kiedy uda się, żeby praca znalazła się w tych dwóch kategoriach, to znaczy rzeczy, które są pożyteczne i jednocześnie, żeby gro tej pracy było jeszcze zajęciem przyjemnym albo chociaż nie nieprzyjemnym, no to, to wtedy jest po prostu czad. I, no i zastanówcie się po, po obejrzeniu tego filmiku, gdzie znajduje się wasz, wasza praca, wasz czas. Czy, czy spędzasz czas w pracy robiąc rzeczy przyjemne? A może to wcale nie jest takie przyjemne? I co najważniejsze, czy to są rzeczy, które są pożyteczne, czy jest to tylko i wyłącznie zarabianie pieniędzy i jeszcze, co, co gorsza, pieniędzy niesatysfakcjonujących ciebie. To tyle na dzisiaj. Za pięć dwunasta idę to wrzucić. Życzę dobrej nocy wszystkim i mam nadzieję, że jutro pójdzie mi lepiej. Pa!